Dla tych, co przyjechali, każdy niech sobie przyniesie, to niesie tutaj. A ten namiot po przeciwnej stronie to będzie na konsumpcję dla orkiestry, a tutaj tylko do grania. Proszę bardzo, końcówka korowodu się zbliża, to jakiś kosmiczny pojazd jeszcze na horyzoncie. I zbliżają się delegacje. Przede wszystkim pan starosta z panią starościną, pani burmistrz i najważniejsi gospodarze w całej, para-, w całej gminie. Proboszczowie z poszczególnych parafii. Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie, wszystkich gospodarzy, a przede wszystkim starostów. Starostami dzisiejszych dożynek są pan Jan Gwóźdź i, i pani Ania Broj. Razem brawa dla wszystkich. Wspólnie ze swoimi współmałżonkami gospodarują na swoich gospodarstwach. A w tej chwili yy, proszę, myślę, że dzisiaj pomogą nam gospodarzyć tutaj, jak przykładnie robią to w domu, tak nam pomogą dzisiaj tutaj gospodarzyć z wami wspólnie tutaj na tym placu. Przekazuję mikrofon, oczywiście witam panią burmistrz, a teraz przekazuję mikrofon panu staroście, żeby oficjalnie rozpoczął i powitał tak jak to.
My, starostowie dożynek, wręczamy, wręczamy Pani ten chleb jako symbol i trud znoju wszystkich pracujących na roli. Wraz z rodzinami pracowaliśmy na naszych polach w nadziei na dobre plony. Ale nasza praca to nie wszystko. Bez Bożej pomocy nasze starania mogą pójść na marne. Składamy Pani ten yy, chleb w ręce w nadziei, że będzie sprawiedliwie dzielony.
Oklaski za tak wspaniałe powitanie.
Ponad dwóch zajął dzisiaj, to już byłoby za dużo. Niemniej jednak wyrazy wdzięczności do wszystkich rolników a, e, i nie tylko rolników, do wszystkich, którzy e, pracują na roli, w sadach, ogrodach, lasach e, i także tym, co z nimi współpracują. Wszystkie e, firmy, które pracują dla rolników e, i, i wszystkich ludzi, którzy e, razem z nimi dzielą swój los. E, to jest wyraz wdzięczności, który przede wszystkim ma najważniejszy moment w kościele. Dziękuję każdemu z osobna za to, że siedział przy tej koronie, za to, że przy niej pracował nie jeden wieczór, że nie zaniedbaliśmy tej tradycji. Możemy być dumni z tych koron, tutaj, które tutaj widzimy.
To nie pije i nie tabacy, w życiu niewiele znaczy. Korzystajcie, a ja uważam, że kobiety, bo na dzisiaj dają taką pięćdziesiąt procent e, taką, taką, no, ulga, no, żebyście wszyscy mogli tam skorzystać z tych bufetów. Panowie, trzymajcie mnie za słowo. Dziękuję bardzo i zapraszamy do degustacji kołca, kafeju i co tu wszystko mamy na tym placu. Jeszcze chwilę tutaj jest.
Każda delegacja, która przyjechała z
Zapraszam naszą orkiestrę tutaj do formowania się przed sceną. I tam otrzymają to, co im się należy. Od gminy, nie od nas.
Piękne są chwile, gdy w duszy coś gra. Taką muzyka to w każdym jest głos. Ja tak bardzo dziś chcę opowiedzieć.
Pod tym namiotem też. Pokażcie się tam.
My sam są tutaj.
Tu, widać nos, ja?
Ruby i chudy.
Ja? Choćby flip i flap, poklaskajcie, ja? Koniec świata.
Kochani, jak my już tu do was przyjechali, to będziemy se godać, nie? Tak jak na początku padał u was bardzo piękny akcent, który się przyjął u nas na Śląsku, bo macie dwa wspaniałe tu zespoły, Proska Erecho z Pruszkowa, nie poklaskajcie im, moi przyjaciele, często z nimi się spotykam na koncertach, Duo Phoenix, dwa Feniki, też im poklaskajcie, Waldek z Krysią, nasz Francik, bardzo dużo zespołów. I nie wiem, jak to je, kochani, dzisiaj, że jechał tutaj do was, to Duo Phoenix. Jeszcze raz.
Kto piwa nie pije, dziołchów nie rajcuje, ten albo wariot, albo zwariuje.
Jak fajnie, jak tu fajnie, jak tu fajnie, jak tu fajnie dzisiaj jest.
Jak tu fajnie, jak tu fajnie, jak tu fajnie dzisiaj jest.
O, hej! Jest fajnie? To uwaga, tak wszyscy sami. Trzy, cztery. Jak tu fajnie, jak tu fajnie, jak tu fajnie dzisiaj jest. Jeszcze raz. Jak tu fajnie, jak tu fajnie dzisiaj jest. O hej, bardzo pięknie. Kochani, teraz ta nowa autostrada, nie? A cztery. Katowice-Wrocław, nie? Fajna autostrada, muszę pochwalić, pięknie się nią jeździ. I ostatnio, kochani...
Do laseczka, do zielonego, ha, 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 do zielonego, ha, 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 do zielonego.
I co? Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, ha, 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 bardzo szwarnego, ha, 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 bardzo szwarnego. I na lewo, uwaga!
Na lewo, na prawo, do góry, w dół. Na lewo, na prawo, do góry, w dół. Na lewo, na prawo, do góry, w dół. Na lewo, na prawo, do góry, w dół.
Jeszcze raz.
Na lewo, na prawo, do góry, w dół. Na lewo, na prawo, do góry, w dół. Na lewo, na prawo.
Hopy!
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Co bym ci dała? Dałabym ci.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.